Cześć, witajcie na kanale MaiGra, Maciej z tej strony. Ale dzisiaj smutny dzień i nakręcam ten odcinek, żeby się trochę pocieszyć. Powinienem otrzymać dzisiaj jakieś sporo boksów z Vivid Voltage. Oczywiście w większości są to pre-release kity. Z nadzieją, że może coś znowu sobie otworzymy. Nagram bardziej pod kątem poszukiwania promo Charizarda niż otwierania paczek. Chociaż kurczę, przyznam wam, że świetnie się bawiłem na tym opening ostatnio. Kurczę, fajne są te amazingi. I mam dla was też newsa fajnego, wszystko fajne, nie? Ja nie mam humoru, ale wszystko fajne. Mam dla was fajnego newsa. Będą trzy nowe Amazing Pokémony. Są to Kyogre, Reshiram i zapomniałem, i Yveltal. Będą one dostępne w dodatku Shining Star, tym japońskim dodatku z Shiny Pokémonami, tak zwanym Hidden Fates 2.0. I może z tej okazji pomyślałem, a poprawię sobie humor z Hidden Fates 1.0. Prawdę mówiąc, ja to chciałem jeszcze tak miesiąc temu zrobić taką miniserię, że otwieramy całego case'a, czyli 9 takich puszek. Otworzyliśmy 3 puszki i w sumie nie miałem kiedy tego otworzyć dalej i nagrać, i złożyć i tak dalej. No a dzisiaj chciałem coś nagrać, no w sensie Vivid Voltage, no ale się nie udało. No to może te Hidden Fatesy? No może nie będzie to takie złe, co? Zaraz sobie to wszystko pootwieram i już przyjdę z samymi paczkami. Na wstępie również chciałem podziękować za waszą aktywność na filmiku z Vivid Voltage. No naprawdę cieszę się, że było aż ponad 300 wyświetleń, że tam pojawiło się paręnaście komentarzy. No ten kanał jest malutkim kanałem, bardzo niszowym, też nie jest aż specjalnie hypowany. Ja tam z edycji filmików dobry nie jestem, używam tam darmowego programu, więc no nie poświęcam temu zbyt wiele czasu, no aż tyle czasu niestety nie mam. Ale naprawdę jestem mega szczęśliwy, że tak fajnie zareagowaliście. No i oby tego było więcej, obym dostarczał wam filmiki, które wam się podobają, żebym przekazywał wam informacje, których nie znajdziecie nigdzie, nigdzie więcej. Znaczy wiadomo, że znajdziecie, no bo ja też korzystam z Google'a jednak. Ale fajnie, że doceniacie, że ktoś składa wam te informacje i coś tam przekazuje ciekawego. No.
To może pokażmy te karty promocyjne najpierw. Te puszkowe, standardowe 3. Nic niezwykłego nie ma. Powiem wam, że mimo wszystko te karty się sprzedają, że ktoś ciągle to chce kupić za jakieś tam 5 zł, 10 zł. No fajnie, jak dla mnie fajnie. Jeśli chodzi o stan kart, powiem wam, że fałki są takie konkretniejsze. Jak patrzę na krawędzie na tych GX-ach, to ja nigdy nie wiem, czy tutaj coś jest pościnane, czy coś jest krzywo, czy nie. Znaczy ten GX wydaje mi się, ten Charizard wydaje mi się całkiem spoko, że jest, może z lewa do prawa jest, z prawa do lewa w sumie krawędź jest krzywa, w sensie krzywo wycięta karta, ale tak poza tym wygląda dobrze, nie? No i tutaj mamy ten sam efekt, czyli to pewnie wszystko maszyna. Tych dwóch to już tam nie ma co patrzeć nawet. Kody do talii, jakby ktoś chciał. Nie wiem, czy jeszcze ktoś korzysta z tych kodów. Kody Hidden Fates to też są śmieszne, śmiesznie tanie rzeczy, bo ja wiem, z 20 groszy za kod. Coś takiego. Nawet ich nie zbieram, więc nie wiem. No i tu mamy paczki. Jest to 12 paczek dzisiaj. I może w międzyczasie, jak będziemy sobie otwierać te paczki, to też pogadamy sobie o tych newsach, które mam. Bo newsy są dość świeże. Chociaż nie wiem, jak świeży będzie ten filmik, kiedy go wrzucę. Pierwszy to oczywiście te Amazing Rary. I pokazali 3 Amazing Rary. Czyli tego Kyogre'a, Yveltala i Reshirama. Zakładam, że w jakimś tam nowym secie, czy to japońskim, czy to angielskim, a widzicie już, będzie tych Amazingów 6. No bo mamy 6, jakby nie patrzeć. W ogóle super są te karty, nie? Naprawdę mega mi się podobają. No i ja się zastanawiam, co jeszcze, jakie 3 jeszcze mogą dołożyć, żeby było fajnie. Może Lugię dołożą, może Ho-Oha, bo jednak nie ma legendy z drugiej generacji. Może jakieś ptaki z pierwszej generacji. Bo jakby nie patrzeć, to to są legendy i same takie rzadsze karty, rzadsze, <laughs> legendarne Pokemony z kolejnej generacji. Tutaj mamy Magmara tylko, Bill's Analysis, czyli lipna paczka. No ale na ten moment jeszcze nie wiem, więc ciężko powiedzieć. Ale za to pokazują Japończycy coraz więcej kart z Shining V-Star. To jest ten zestaw Shiny, co, no już mówiłem w sumie o nim, co wychodzi w listopadzie, ale zapomniałem którego. Wydaje mi się, że 21, ale nie jestem pewien. No i wyszedł ten specjalny box z Crobatem, Shiny Crobatem Full Art. W ogóle wyszła informacja, że będzie Crobat VMAX. Też nie wiem, kto będzie go VMAXował. Czy to się w ogóle opłaca? Reverse Energia. I Wigglytuff GX. No dobra, to Wigglytuffa sobie tu postawimy.
No ale ogólnie w Azji to jest szał na wszystkie produkty, które mają Shining Star. Jest na przykład taki box z Nessą, nie wiem, czy widzieliście, w którym są koszulki Nessy, moneta Nessy i takie różne rzeczy. No i chyba są też dwa boksy właśnie Shining Star. No to już się wyprzedało. Tak jak mi znajomi podrzucili link do strony, gdzie można kupić, to już nie było. Już było po ptokach. A cena była z 800 zł, a trzeba jeszcze liczyć transport, to będzie 100 zł i pewnie podatek na granicy, Voltorb, Lipa i Kangaskhan. Ale lipna, lipna puszka. No nie mam szczęścia, coś jakiś biedowaty był ten case. Bo w poprzednim odcinku też nie mieliśmy żadnego GX, a teraz nie mamy nawet żadnego Shiny. No jest słabo. Ale może tak. No, ale zapowiada się fajny ten ich dodatek. Ja nie będę na razie niczego zamawiał, bo te ceny są kosmiczne. Startowało z 50 dolarów za boksa japońskiego. Momentalnie wzrosło do 65, teraz to pewnie gdzieś lata między 60 a 80. No jest ciężko. A co tu mamy? No i bat, okej. Mamy pierwszego shiny. Czy ja potrafię wam pokazać, w jakim jest stanie? Trzeba pamiętać, że ten druk, właśnie bo to jest brytyjski druk, on no nie był najlepszy, ale chyba karta jest spoko. Nie widzę niczego takiego niepokojącego. W miarę prosto wycięte. Chyba jest spoko. No to w pierwszej puszce byśmy mieli Wigglytuffa i Noibata. No to wychodzi, tak? 4-4, tak. No to trochę słabawy. Chociaż jest ten shiny, nie? Dobra. Kolejny. No a jakie dalej newsy? O, ten, dobrze, że sobie przypomniałem, bo nie mam żadnej listy, żeby pamiętać. Wychodzą karty z autografem. Są takie trzy zestawy kolekcjonerskie w Japonii, właśnie dzisiaj ogłosili, z Hopem, Bede i Marnie, gdzie można kupić tego boksa z chyba koszulkami albo albumem, chyba mini album, w którym to zestawie będzie coś ciekawego. A, Rivers. Znowu nic. Nawet holokarty nie mieliśmy chyba. I będą specjalne arty, właśnie specjalne. Pokazuję, powinienem pokazać. Są właśnie oto takie zestawy, gdzie mamy druki autografów rysowników, którzy narysowali te obrazki. No i powiem wam, że jest to fajny pomysł, ale nie jest to nowy pomysł. W Magic the Gathering obecnie coś takiego jest zrobione. Nie wiem, w którym secie, czy to teraz tej Ikorii?
Nie do końca się orientuję z Magic the Gathering, ale wiem, że są jakby karty autorskie, gdzie można w booster boxie trafić chyba na tej karcie złoty autograf rysownika. No dajcie coś, dajcie coś. O jeny, Diancie, okej. W jakim stanie jest Diancie? Diancie już tyle razy trafiłem, że to jest masakra. O, jest okej. I na końcu Snorlax. Czyli mamy dwie zwykłe shiny karty. Ale masakra, jeszcze żadnego GX-a, nie? Bida. Bida z nędzą. Mieli mi humor poprawić, a będzie tylko gorzej. No ale wracając do tych newsów, to wydaje mi się, że taka karta z autografem to może być coś naprawdę fajnego. Zwłaszcza, że te karty są bardzo ładne. I nie wydaje mi się, żebyśmy mieli reprint na język angielski. Naprawdę, nie wydaje mi się, żeby było cokolwiek takiego u nas. <laughs> O jeny, energia. No i Clefable. A propos samego Hidden Fates. To też raczej plotki niż jakieś newsy, ale słyszałem, że obecnie na tej fali popularności, no Charizard przynieś coś, na tej fali popularności Hidden Fates, Base Setu i Evolutions, paczki Hidden Fates kosztują nawet po $20. Czyli ja teraz otwierając jedną taką paczkę, wydaję jakieś 65 zł. <laughs> Nie? To jest masakra. Ale no, będzie w styczniu jeszcze dodruk Hidden Fatesów. No i pytanie, czy będzie jeszcze jakiś kolejny w przyszłości, czy nie. No i co mi tutaj dacie? A, to jeszcze nie. I... O mamuniu, serio? W tej puszce było tylko Diancie, ale to była biedna, smutna puszka. Ale to będzie smutny odcinek, masakra. W sumie pogoda też jest smutna, taka strasznie deszczowa. Dajcie mi coś wreszcie. No, a tak poza tym myślę, że między listopadem a tym styczniem nie będzie nic ciekawego, jeśli chodzi o produkty Pokémon, bo wyjdą dwa V-Boxy, Orbital i... A właśnie, o, to sobie przypomniałem. To będzie też duży news. Właśnie pokazali Elite Trainer Boxa Plusa. Złoty Zacian, złota Zamazenta, ale to nie jest taka do końca złota karta, to jest czarno-złota karta. Kolorystycznie wygląda fantastycznie.
Jeżeli chcecie mieć te dwie karty i chcecie kupić jakiś zestaw, to idźcie w kierunku tego Collection Boxa, bo tak naprawdę wartość tego Collection Boxa to jest jak wartość półtora Elite Trainer Boxa Plus. A mamy obie te karty, czyli możemy kupić dwa Elite Trainer Boxy Plusy, mamy pudełka, no, fajne pudełka i mamy te dwie karty, no ale płacimy jednak więcej całościowo. Matko jedyna, Ekans tylko, holograficzny Eevee. Ale bieda, masakra. Chyba że otworzymy sobie jeszcze te kolejne, chociaż nie, też nie chcę, żeby to się przeciągało nie wiadomo jak długo. Widzę, że mi wybiło już którąś nastą minutę na filmiku. Też nie chcę was męczyć. Dobra, to może przyspieszmy. A, co tu mamy? Electric, Farfetch'd, Pefter City, Chansey, Staryu, Voltorb, Pikachu, Jigglypuff, Ekans, Magnemite, no to chociaż coś. Czyli z trzech puszek trzy małe shiny. Żadnego GX-a z 8 puszek. Ja nie mogę. A w ogóle jeśli chodzi o ten ostatni slot rzadkich kart, to jeszcze większy dramat. Bo przecież raptem dwa trafienia i to licząc holo, czyli bardzo słabo. Dobra. Ale może jednak się zlitują nad nami. Arceus się nad nami zlituje. Magmar, Farfetch'd, City, Koffing. O, w ogóle Shiny Koffing będzie. Shiny Rotom, Shiny Ditto. No, pokazują co chwila jakieś nowe Shiny Pokémony. A co tu mamy? Mamy Shiny GX-a. Co to może być? Lucario! O! Super! O, i tu z tyłu też jest jakiś GX. Nie, no bomba. Lucario jest bardzo fajny. Wreszcie GX, nie? <laughs> I Gyarados GX. Dobra, to Gyaradosa sobie tu pykniemy. Wreszcie jakaś paczka, naprawdę. To była dobra paczka. Lucario jest fajny. Nie wiem, ile jest wart, szczerze mówiąc. W sumie co to tam? Ale no wreszcie. Ale to tu to zakładam, że tu już nic nie ma w tej paczce ostatniej naszej. Ale kto wie. Cyk. Raz, dwa, trzy. Jeżeli ktoś doszedł do tego momentu, to mogę jeszcze powiedzieć, że będę chciał robić breaki boxów Vivid Voltage. Czyli w sumie nakręcę taki przykładowy filmik. Czyli na przykład dana osoba chce kupić ode mnie breaka 10 paczek. Cena myślę, że to była coś koło 13,5 zł, jeżeli się nie mylę. Ja otwieram te paczki, no nie live, bo nie mam sprzętu do tego, ale nagrywam taki filmik jak tutaj. Wszystkie karty rare i reverse slot trafiają do kupującego. Commony, uncommony zostają u mnie. Wybrane uncommony, te fajniejsze oczywiście trafiają do kupującego.
Ja to ładnie pakuję, jazda, wysyłam. Plus dla Was jest taki, że Wy macie taniej paczuszki. Plus dla mnie jest taki, że mogę te commony i uncommony wysłać na boksy, więc myślę, że to jest win-win. Ale zobaczymy, jak to wyjdzie. No oczywiście reverse i ostatni zwykły Kangaskhan, czyli lipa. Dobra, szybkie podsumowanko. Tak więc w dzisiejszym odcinku poza kartami promocyjnymi trafiliśmy na 12 paczek Hidden Fates. Energia Reverse Woda, Energia Reverse Psycho, Charizard, Gyarados GX, Wigglytuff GX, Noibat Shiny, mały Noibat, Diancie Shiny, Magnemite Shiny oraz Lucario Shiny GX. I zdecydowanie jest to najlepsze trafienie dzisiejszego dnia. Dobra, ja uciekam, wy się trzymajcie. Życzę Wam miłego dnia. Cześć!